Czym jest nawrócenie?
Biorąc pod uwagę różne definicje, to tak naprawdę my się całe życie nawracamy. Ja przyznaję, że mam tę szczęśliwą sytuację, że Pan Bóg jakoś chronił, strzegł i stawiał takich ludzi obok mnie, że nie musiałem zbyt daleko, że tak powiem, wracać, a to, żeby ciągle na świeżo widzieć jakieś pewne okoliczności, warunki.
Mhm.
Każdy dzień jest tak naprawdę wyzwaniem do tego, a biorąc pod uwagę różne etapy, które są wpisane w moje życie przez Pana Boga, to właściwie każdy kolejny etap jest nową szansą na coś, co moglibyśmy nazwać nawróceniem.
Mhm. A w czasie swojego życia mm, miał ksiądz jakiś poważny kryzys wiary? Mhm.
Aż tak poważnego kryzysu wiary nie ma, nie miałem, chociaż y, można powiedzieć, miałem pewną trudność w przeżywaniu wiary, kiedy jako uczeń szkoły średniej technikum samochodowego gdzieś na poziomie chyba trzeciej klasy y, byłem w jednym z kościołów warszawskich u sakramentu pokuty i spowiednik y, był tak specyficzny, że rzeczywiście potem przez kilka miesięcy miałem problem, żeby się przekonać znowu i przełamać sobie pewien opór do tego sakramentu, ale Pan Bóg był na tyle łaskaw, że właśnie w tamtym czasie postawił na mojej drodze takich kapłanów fantastycznych, dzięki którym zresztą jestem kim jestem teraz.
Mhm. Mhm. Um, a jak to jest? No bo właśnie wiele osób się zraża, kiedy przyjdzie do spowiedzi i spotka się z jakimś księdzem, który ma powiedzmy zły dzień.
To ja zawsze moim uczniom mówię, słuchajcie, jeżeli idziecie do fryzjera nawet, to staracie się iść do kogoś, komu jesteście w stanie zawierzyć swoją fryzurę, jak chociażby ta piękna fryzura. To dlaczego eksperymentujecie, jeżeli chodzi o sakrament pokuty, jeżeli chodzi o coś tak niesamowicie delikatnego, bardzo subtelnego i bardzo osobistego, jak moje życie, moje wnętrze, moja dusza.
Mhm. Mhm.
To myślę, że to jest jakby taka podstawowa reguła i podstawowa zasada, ale jednocześnie ona jest jakby też pewną odpowiedzią, kiedy człowiek zaczyna patrzeć na to nie w kategoriach pewnej statystyki.
Mhm.
Byłem u spowiedzi, mam pójść do spowiedzi. Przed ślubem są dwie spowiedzi na przykład, tylko rzeczywiście to jest taki moment, gdzie ja staję w tych swoistych, otwartych drzwiach łaski i próbuję się w nich przejrzeć, doświadczyć tego wszystkiego, co Pan Bóg mi ofiarowuje i zobaczyć, wow, to jest we mnie, a na pewno Pan Bóg chce, żeby było, to zupełnie wtedy jakby w innej kategorii jak to się stawia.
Mhm.
I myślę, że to jest jakby jedna z odpowiedzi. Pierwsza, taka, żeby lepiej znaleźć no, kogoś, komu, do kogo się będzie miało większe zaufanie.
Mhm.
Tak czysto po ludzku, nie oszukujmy się.
A jakie częst- najczęściej młodzi ludzie po- popełniają błędy, szukając Boga? Potem są rozczarowani.
Jeżeli chodzi o trudności młodych ludzi, ja myślę, że jest to po prostu trudność zasadniczo człowieka, młodego człowieka może o tyle, że młody człowiek szuka pewnego punktu odniesienia, bo on sam gdzieś próbuje w sobie poukładać pewne rzeczy. Coś przyjął, coś wie, do czegoś go życie porywa, a obok są rodzice, są bliscy, są koledzy, przyjaciele, są wychowawcy, są katecheci, duszpasterze i przeważnie Mówią różnie. Jeżeli mówią jednym głosem, to jest radość i wtedy jest wielki spokój. Ale kiedy są pewne różnice, a nieraz to są niemalże Himalaje różnic, no to ma problem ten człowiek, no bo komuś musi zaufać. Do kogoś się już przyzwyczaił, ktoś jest bardziej krzykliwy albo to bardziej go nęci, a do czegoś może trudniej się przekonać, bo jest trudniejsze. I to myślę, że jakby na tym to polega, że to jest podstawowa trudność. Ostatecznie cała rada i jakby też nadzieja wpłynie w tym, czy z tego, kiedy człowiek po prostu spotyka rzeczywiście świadka, że to nie jest w kategoriach ja ci każę, tylko w kategoriach, no myślę, że również zaczynając od rodziców, rodziców kochających, którzy nawet stawiając wymagania, ten człowiek zasadniczo nie ma wątpliwości, chociaż ona jest trochę nieraz zamglona różnymi innymi wnioskami, nie ma wątpliwości, że mówią i proszą i przekazują pewne rzeczy z miłości i z troski, dlatego, że chcą, żeby był ten ktoś szczęśliwy. I myślę, że to jest jakby też tutaj ten element, a jednocześnie odpowiedź, dlaczego nieraz młody człowiek zaczyna odczytywać pewne rzeczy, na przykład w ramach takiego spotkania, bo ma szansę spotkać kogoś, kto go nie ocenia, nie poucza, nie, nie próbuje na siłę gdzieś tam zaciągnąć, ale kogoś, do kogo się na przykład dosiądzie z jednej menażki, zje tą samą zupę i się okazuje, że ich łączy nie tylko ta sama menażka i nie, ta sama, nie tylko sama zupa, ale jeszcze coś więcej. A najfajniejsze jest, kiedy odkrywa, że ich tak naprawdę łączy Pan.
E, Ja słyszałam w ogóle, że ksiądz biskup rozdaje e, ludziom, osobom bierzmowanym e, i też różnym innym młodym ludziom obrazki z numerem telefonu i mailem. I jakie,
Był taki moment, ale dość dawno. <laughs>
jakie, jaką najciekawszą wiadomość ksiądz biskup dostał wtedy?
I są takie możliwości. Dzisiaj zresztą też dałem już chociaż jednej osobie adres mailowy. Bardziej chodziło o możliwość kontaktu, podzielenia się pewnymi informacjami, czy zapytania, czy wyrażenia pewnych rzeczy w taki bardzo osobisty, wewnętrzny niejednokrotnie sposób. I to jest zasadniczo okazja do tego. W jednej z parafii mojej diecezji byłem w para- na wizytacji i akurat tam grupa młodzieży jeszcze nie była do bierzmowania, ale ta grupa szykująca się do bierzmowania miała spotkanie ze mną, gdzie oni zadawali pytania. Każdy mógł zadać dwa. Oczywiście czas tylko pozwolił na to, że chyba około dziesięciu osób mogło odczytać swoje, ale resztę tych pytań dostałem i to, co jest takie naprawdę najciekawsze, mam taką głęboką chęć i już podjąłem starania, żeby odpowiedzieć na piśmie i przekazać do tej parafii, bo tak naprawdę były takie trzy grupy pytań, takie, takie najprostsze, a co ksiądz biskup lubi zjeść, jak się zmieniło życie, kiedy został biskupem. Idąc przez to wszystko, co było, gdzieś jakimś takim pytaniem o sprawy, które otaczają, trudne nieraz sprawy, związane z życiem Kościoła, związane z posługą kapłańską, z pewnymi postawami, które nie zawsze są zachęcające. A jednocześnie były też takie pytania takie bardzo osobiste, gdzie niejednokrotnie ludzie pytali o to, jak rozpoznać pewne rzeczy, jak wytrwać na pewnych drogach i w pewnych decyzjach, które osoby podejmują. I myślę, że to jest jakby taka sytuacja, a no to, co już tutaj zostało wspomniane na końcu mszy świętej, biorąc pod uwagę mojego fanpage'a na Facebooku, to moi administratorzy naprawdę te maile, które do mnie przychodzą na Facebooka, przesyłają mi i jest okazja wtedy też do bezpośredniego kontaktu.